Siemaneczko widzowie, z tej strony Zeerkus. No i dzisiaj wyzerujemy sobie wodę, tak. Okularki pyk, okularki pyk. Brzydko wyglądam, więc nie zakładam. To jest szafa, jakby się ktoś pytał. Zerowanie wody w dzisiejszym odcineczku. Nie mam innej wody, nie mam drugiej wody. Jakoś pięćset mililitrów tu jest z półtorej litra. Więc zerujemy taką wodę. Nie mam więcej takich wód, jakby ktoś się pytał. Dzisiaj jest niedziela, godzina piętnasta za dziesięć. No i jutro jadę do sklepu po wody. trzy, cztery wody. trzy, dwa, jeden. Naraz to na pewno nie wypiję. Może dwa, trzy, cztery. O kurwa. Nienawidzę pić wody samej. Wolałbym z, ze sokiem jakimś, ale już mi się w, w głowie zakręciło trochę. No. Lol, dawno tak czapki nie nosiłem. Wyglądam jak debil jakiś. No bo chyba jestem. Dobra, dlatego tak będzie. Pierdolę to. No, tak z sto pięćdziesiąt mililitrów zostało. Około. Nienawidzę pić tej wody. Pierdolę. Idę żygać, widzowie. Nie ma szans. Idę żygać. Sorry, widzowie, nie dam rady.